Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj nie motor, a za to taki piękny samochodzik. A przed wami prezentuje się oto Volkswagen Garbus z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Jak możemy tutaj na początku sobie obejść, jak widzicie, ten design to jest to niemiecka <laughs> produkcja. Nie no, strasznie mi się podoba ten przód. Taki fajny, jajowaty trochę, <laughs> że tak nazwę. I fajny jest ten też design, jak to w tamtych czasach było, że kierunkowskazy są na błotnikach, a tutaj, yy, wiecie, same reflektory. Też te metale. Tutaj fajnie, no trochę tutaj usyfiony, ale byliśmy na myjni, ale no niestety <laughs> nie, nie, nie mogliśmy tej warstwy kurzu zmyć i to właśnie było dziwne. Naprawdę byliśmy na myjni i nie mogliśmy zmyć tej warstwy kurzu. A więc jeszcze sobie będziemy go dookoła obchodzić, tak opowiadać będę wam trochę. Ładna felga, czternastka. Błyszczy się super też, tylko trochę ruda zaatakowała, no ale no zdarza się, no. Ale też ładna. I tak, yy, ci, którzy ogarniają, yy, wiadomo, Garbusa, którzy mieli może styczność albo interesują się na temat, już pewnie zahaczyli parę rzeczy, które nie jest w nich oryginalne. Znaczy nie są w nim oryginalne. Pierwsza rzecz, no to tym bardziej felga, którą wam przed chwilą przedstawiłem. Druga rzecz, która jest, powiększone progi i, powię- i przedłużenie błotników. No niestety, no, to poprzedni właściciel już sobie wymodził z tym, więc na to już nic nie poradzę. Oczywiście można to naprawić, jak było po, w oryginale, no ale no tak też spoko wygląda, no nie powiecie, że nie. Tutaj ładny tył i ten napis Volkswagen. Tutaj musieliśmy jedną tą dokupić, bo tej nie było krateczki, a tak to wszystkie są idealnie tutaj już ułożone. Warszawka. To co pewnie ciekawi was silnik, ale nie, do silnika przejdziemy potem. W ogóle ostatnio wypolerowałem te rury. No, były całe w rdzy, a teraz taki ładny, srebrny design. A przechodząc dalej, jak już możecie tutaj zauważyć, no nieszczęśliwy wypadek zdarza się. Słupek i samochód. No, no nikt nic na to nie poradzi, no było można uważać, ale no nie udało się. No bywa, no bywa. To już takie, zaraz przejdziemy do środka, ale macie lekki podgląd teraz. <laughs> Ale to zaraz. I tutaj w ogóle lustereczka fajnie, takie srebrne, jak no na tamte czasy to super były. Wiecie, takie modne. Oryginalnie tu wszystko. I tutaj mamy wlew paliwa.
W tym miejscu właśnie. Fajnie, fajnie sobie wymyślił Volkswagen. Ogólnie tych sztuk było wyprodukowane aż dwadzieścia jeden, ponad dwadzieścia jeden milionów, z czego tam ileś było w cabrio. Tam link macie w opisie, możecie sobie poczytać, jeśli chcecie. To jest model z sześćdziesiątego siódmego roku, jak już wam mówiłem, z silniczkiem jeden sześć. Możemy teraz jeszcze przejść tutaj do przodu. Z przodu zamiast silnika mamy bagażnik. No tak jak w maluchach, tylko że garbuski tutaj miały jeszcze zbiornik paliwa. Oczywiście. No tutaj bagażniczek taki mały. Nie przewozi się zbytnio tutaj takich yy, rzeczy podręcznych, a bardziej takie właśnie naprawcze, coś w tym stylu, bo by trochę zaśmiardły. Przejdźmy może teraz do serduszka naszego pojazdu, naszego garbuska kochanego. O, więc tak. O, tutaj trochę zaskrzypiało. Znajduje się tutaj silniczek, jak już mówiłem, jeden sześć. Ładny niemiecki potwór. Silny czy ten silnik jest? Chyba tak. Fajna konstrukcja, fajnie wypchany jest. Oczywiście Volkswagen Garbus był produkowany z napędem na tył. Stałym. <laughs> Nie było żadnych czterobutów. Chyba że już po modyfikacji swoich, które ludzie robili, bo były też takie garbusy, co sportowe robili. Ale nie, tutaj jest cały napęd na tył, który prezentuje się, znaczy nie, nie pokażę wam napędu, ale pokazuję wam silniczek, który właśnie tak się prezentuje. Przejdźmy może teraz do środka, no też ważna część odcinka. Otwieranie jak w tych prawdziwych starych Volkswagenach. Klameczka tak wyglądała i tak, co tu pierwsze się rzuca już nieoryginalnego. Otóż kierownica jest już na pewno nieoryginalna, jak możecie zauważyć. Głośniki ktoś sobie dorobił i siedzenia oraz kanapa z tyłu jest nieoryginalna, tak samo jak te pasy. No, trochę jest nieoryginalności w tym pojeździe, no ale no, poprzedni właściciel tak sobie wymarzył, no to już nic z tym nie zrobimy. Tak oto tutaj się z tyłu prezentuje. No troszeczkę miejsca jest, na pewno wejdą dwie dziewczyny, <laughs> więc tym nie trzeba byłoby się martwić. Tu mamy schowek. Apteczka tam była, to ten miejsce na radio, które no nie ma, a głośniki zostały, więc bez sensu. Już mamy tutaj parę funkcji, tutaj mamy popielniczkę, też schowek na pieniążki. Tutaj z tej strony mamy światełka. Przejdźmy może tutaj, jak już widzicie, kolejna rzecz nieoryginalna. Kuleczka. Tutaj mamy, wiadomo, najlepsza rzecz w samochodach na tylny napęd ręczny, który działa oczywiście to bardzo dobrze. No, na pasy te. Tu mamy jeszcze yy, trzy pedały. Też ładne. Znaczy ładne, no po modyfikacji też w oryginale takie nie szły. No niestety, no ten samochód trochę przeżył. I co? Jeszcze tutaj mamy, możemy tutaj w tych starych maluchach też to było właśnie. Uchyle, te szyby na uchylenie.
Cykor łapa jak w samochodzie praktycznie każdym jest. No, z tych od y, słońca. A co mamy jeszcze wam pokażę na kierownicy. A na kierownicy z jednej strony mamy właśnie tutaj kierunkowskazy i długie, krótkie światła. A z drugiej strony, jak widzicie, mamy spryskiwacz i łączenie wycieraczek. Klaksonik też oczywiście działa, <laughs> żeby nie było. I może przejdźmy teraz do odpalenia pojazdu. Będziecie teraz mieli dwa kadry, jeden z kabiny, jak, jak to będzie, a drugi zaraz będziecie mieli, jak to wygląda od strony silnika. Tutaj już kontrolki nam się zapaliły. No i co? Próbujemy. A więc właśnie tak wyglądało to ze strony od tyłu i od strony przodu. No fajnie silniczek tutaj brzmi. Mi się strasznie podoba te właśnie stare brzmienie tych silników. Jeszcze wam pokażę tutaj, jak to z tyłu wygląda. No, tyle miejsca. Tak bym nóg nie mógł trzymać, ale tak nie ma problemu. Pasy są, tutaj schowek jest. Z tej strony nie ma go niestety. No, takie małe okienko. Tutaj łapa, cykor łapa, tylko taka na gumę, inna niż teraz. I tak, więc da się jechać. Głową leciutko ocieram, jak słyszycie. No ale no nic nie poradzimy. A więc to by było na tyle w tym materiale. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Taka szybka prezentacja Volkswagena Garbuska. No jak wam film się spodobał, to prosiłbym o szczerą opinię w komentarzu. Tego Garbusa wiecie. Dostałem go do filmu. Bardzo dziękuję właścicielowi za wypożyczenie mi tego wypasa. A tak, ja się już będę z wami żegnał. Pamiętajcie o zostawieniu lajku dla zasięgu, subskrypcji, jeśli chcecie o więcej. I możecie zobaczyć nowi widzowie stare moje filmy. Ogólnie to ja kręcę o motocyklach, ale też jak wam się nudzi, no to możecie sobie poglądać, jak chcecie. Więc tak, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i tak, trzymajcie się.